Tak naprawdę w tej historii zupełnie nie chodziło o Dino. Dino pełniło funkcję wyłącznie zastępczą. No to o co tam w końcu chodziło? To Dino im się nie podoba, tak? To pewnie ja też im się nie podobam, tak? Jeśli hejtujesz Dino, to tak jakbyś hejtował mnie, mieszkańca małego miasta, moje decyzje i moje wybory. Ludzie bronili nie sklepu Dino per se. Oni bronili siebie, oni bronili swojego świata, oni bronili swojej tożsamości. Oni bronili swojego plemienia. Bo jak mówisz źle o moim sklepie, to tak jakbyś mówił źle o mojej matce, źle o moim mieście, czy też mówił źle o mnie. No dobra, a co z tymi z Wilanowa? Oni bronili swojego świata i swojego plemienia, bo dla nich to również była walka plemienna. Dobra, a teraz najważniejsze. Marketingowcy, zrozumcie jedno. Marki nie żyją w reklamach. Marki żyją w plemionach. A plemiona, plemiona bronią się do krwi. Chcesz lojalności? Nie sprzedawaj produktu. Stwórz plemię, stwórz markę opartą na wartościach. I oglądaj dalej.